Cześć, jestem Kapral i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Na samym początku szybko zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem, zostawcie suba, a dzisiaj pokażę wam, w jaki sposób udało mi się przejść challenge o nowego skina do Bibi. No i tak, zagrałem z Dolarem oraz Madboyem, no i zrobiliśmy dziewięć do jednego. Jedna niepotrzebna porażka, taka na gemgrabie. Mieliśmy wszystko pod kontrolą, ale później tam ktoś stracił gemy i no wiecie, przegraliśmy <laughs> jeden mecz, ale co tam, mamy tego skina, tak jest. No wiecie, ja ogólnie jestem bez formy aktualnie, więc pokażę wam, no wszystkich meczy nie będę pokazywał, yy, ale pokażę wam jeden, myślę, że z każdego trybu. Wszystko może zacznijmy od Bounty. Tutaj graliśmy team compem, że ja grałem Bo, Madboy grał Tarą, a Dolar grał właśnie Piper. No na początku wiadomo było dosyć łatwo, zawsze na początku w tych challenge'ach się trafiają tacy dosyć łatwi przeciwnicy. My sobie tutaj ładowaliśmy ulta. Em, no i okej, no ten Griff tutaj niepotrzebnie aż tak m- podszedł, wiecie, to było bez sensu w ogóle. Madboy podjechał fajnie, tamten zginął od moich min. No i tutaj właśnie im rozwaliliśmy po lewej oraz po prawej stronie. Teraz było trochę niebezpiecznie, bo zobaczcie, było czternaście do jedenastu, ale tutaj ten Bo w ogóle nie wiem, co on zrobił. E, no, no i teraz już tak naprawdę oni później zaczęli ginąć. Chociaż teraz, ty nawet nie wiedziałem, że tak było, że dziewiętnaście do osiemnastu. No teraz to było niebezpiecznie akurat, teraz było niebezpiecznie. Ale o nie, my nawet przegrywaliśmy w tej gierce, okej. Ale tak, bo tutaj Madboy miał chyba ulta. No i właśnie, porobił ich. Czyli widzicie, dwadzieścia dziewięć do dwudziestu, no tutaj Madboy wykierował w końcówce, bo jakby nie on, no to kto wie, czy byśmy tego, e, nie wygrali, nie? Więc dobra, tak to właśnie wyglądało. Jeżeli chodzi o Brawlballa, no to tutaj graliśmy, że ja idę na mida B, na lewo idzie Madboy, a na prawo Griffem idzie Dolar. I teraz wam także pokażę, jak to wyglądało. W enemy była jakaś B B Ms oraz też stu, więc tutaj było naprawdę łatwo. Już na samym początku mieliśmy dużą przewagę nad nimi. Ja tutaj nie wiem, dlaczego tak nie wziąłem tej piłki za pierwszym razem, ale dobra. Teraz tak, Dolar tutaj widzicie, że chciał naprawdę fajnie, e, strzelić, takiego fajnego trickshota zrobić, ale niestety to mu się nie udało. Ja później widzicie, że trzymałem tą Ems. Naprawdę bardzo fajny gadżet. Zabiłem Bibi.
No i zaraz właśnie padnie bramka na jeden do zera. Madboy teraz strzeli. No i mamy jeden do zera, także naprawdę bardzo łatwy challenge ogólnie. Napiszcie w komentarzu w ogóle, ile zrobiliście winów. Z tego co słyszałem, to też są bardzo tanie szanse chyba, tam dziesięć gemów, piętnaście oraz dwadzieścia. Ale nie jestem tego w stu procentach pewny. No tutaj mieliśmy trochę kłopoty. Ja miałem w ogóle sto dwanaście H P, więc no nas tutaj trochę przycisnęli, ale na szczęście z tego szybko, e, szybko z tego wyszliśmy. Chociaż tutaj... Nie no, ta Bibi właśnie tutaj nic nam nie zrobiła. Nic nam nie zrobiła. Powoli konstruujemy akcję, zobaczcie, przechodzimy do przodu. I zaraz spadnie bramka na dwa do zera. No w sumie tak nie wiem, czy wam mam pokazywać te mecze tak do końca, nie? Mogę wam też to przewinąć. Tutaj właśnie Dolar strzelił na dwa do zera. No i okej. Teraz na sam koniec pokażę wam Gem Graba. Tutaj graliśmy em, takim trochę innym team compem niż pewnie większość osób. Ja grałem Tarą, Madboy grał Bazem, a Dolar grał Belle. Także dobra, zaczynamy. I okej. Ten mecz był naprawdę szybki, bo tam było chyba minuta oraz dwadzieścia sześć sekund, więc naprawdę szybko z nimi sobie poradziliśmy. Ja naprawdę jestem bez formy, tutaj mogłem dobić tą Jessie, ale ona tam i tak miała teraz problemy ze mną. Ten Madboy tutaj ich nieźle denerwował. Zobaczcie, jak ich przyciągnął w ogóle. Widzicie? Cała trójka idzie na Madboya po prawej stronie, który w ogóle sobie z nimi prawie poradził. Więc no widać, że tutaj nie trafiliśmy na jakichś dobrych przeciwników. Teraz ta wieżyczka tutaj po lewej stronie trochę denerwowała. Tak się zastanawiam, czy nie lepiej by było, jakbym wziął, e, właśnie ten, ten gadżet z widocznością. Ale ten w sumie też był nawet git. No i teraz właśnie było odliczanie. I w taki sposób wygraliśmy oraz odblokowaliśmy sobie właśnie tego skina. Lecimy z meczem, ok, Mortis, Daryl, dobra, może być. I co do tego skina, to wam powiem, że on tak identycznie wygląda, jak się tak nim gra, nie? Jest naprawdę taki, jakby w ogóle tego skina nie było. Nie no, beka. jeden do zera. Nie wiem, co tam ten Gene robił po prawej stronie.
To będzie łatwy mecz, chociaż teraz mnie tutaj... O nie! O nie, Daryl... Nie no, strzelał nam chyba. No niestety strzelał nam, tak jest, mamy remis, jeden do jednego. No i ja teraz muszę coś więcej grać w tego B S-a, bo naprawdę nie wygląda to najlepiej. I my to przegramy, no nie no, super, dwa jeden, dobra, słuchajcie, już trzeba kończyć ten odcinek. Trzeba coś więcej pograć w tego B S-a, bo naprawdę ostatnio to jakiś dramat. Zostawcie łapeczkę w górę, dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, no i cześć!